Witam Państwa. Jak zawsze na początku chciałem podać termin następnego naszego spotkania, które planujemy za tydzień. 5 to będzie akurat Wigilia Święta Trzech Króli i godzina jak zawsze 18:15. A teraz przypomnę, że w tej chwili, poczynając od poprzednich naszych zajęć, omawiamy przebiegi energetyczne w systemach autonomicznych. No i jak tutaj Państwo widzą na tej tablicy, omówiliśmy sobie sprawę mocy całkowitej systemu autonomicznego, mocy jałowej, zależnej od wielkości, czyli od ilości materiału, mocy, problem mocy dyspozycyjnej, która z definicji jest tą mocą, która pozostaje z mocy całkowitej po odjęciu mocy jałowej, czyli tej mocy, która jest niezbędna do podtrzymania egzystencji systemu autonomicznego. Dalej moc robocza, to jest ta część mocy dyspozycyjnej, która musi być zużywana na znajdowanie źródeł energii, pobieranie energii, przetwarzanie energii. No i wreszcie moc swobodna. Moc swobodna to jest ta część mocy dyspozycyjnej, która pozostaje po odjęciu, po przetworzeniu mocy roboczej. No tam mamy wszystko wyrażone wzorami. Oczywiście w interesie systemu autonomicznego nie jest akurat maksymalizacja tylko w danym momencie mocy swobodnej, ale maksymalizacja całki z mocy swobodnej od momentu T0, czyli początku egzystencji systemu, inaczej od momentu uruchomienia realizacji programu, aż do TZ, to jest czas zagłady, po prostu moment, w którym już moc całkowita nie wystarczy na pokrycie mocy jałowej. Współczynnik swobody to jest stosunek mocy swobodnej do mocy dyspozycyjnej. Oznaczamy go S i on jest zawarty w przedziale od zera, wtedy kiedy moc swobodna praktycznie nie istnieje, cała moc dyspozycyjna jest zużywana jako moc robocza, albo po prostu nie wystarczy nawet na pokrycie mocy roboczej. No i maksymalny współczynnik swobody to jest równy 1. To jest wtedy, kiedy cała moc dyspozycyjna jest zużywana jako moc swobodna. No i z tego się bierze właśnie walka systemów autonomicznych o przerzucenie mocy roboczej na inne systemy, bo moc jałową każdy system musi sam za siebie przetworzyć, musi sam się wyspać, najeść, przetworzyć, strawić pokarm. Tego nawet niewolnik za właściciela niewolników nie może zrobić. Natomiast moc robocza może być przerzucona na inne systemy i to właśnie jest istota, czy jest to energetyczna podstawa zarówno walki między poszczególnymi ludźmi indywidualnej, jak i walki między klasami społecznymi, no na przykład w systemie niewolniczym właściciele niewolników całą swoją moc roboczą przerzucali na niewolników, którzy za nich musieli przetwarzać moc roboczą. Analogicznie w bardziej rozwiniętych systemach, takich jak obecny, powiedzmy chodzi o minimalizowanie tym podwładnym czy wyzyskiwanym ludziom minimalizowanie mocy swobodnej przez zwiększanie mocy roboczej. No, na przykład zmniejszanie realnej wartości płac albo obciążanie ludzi dodatkowymi czynnościami poza wykonywaniem pracy zawodowej. To właśnie również leży u podstaw walki między dużymi nadsystemami autonomicznymi, jakimi są narody czy państwa, które starają się swoją moc roboczą przerzucić na inne narody, na inne kraje. I to właśnie było istotą kolonializmu, a teraz jest istotą neokolonializmu, który po prostu Łączy się przede wszystkim z eksportem kapitału do krajów, gdzie jest tańsza siła robocza i w związku z tym stopa zysku może się zwiększyć no, dzięki zwiększaniu tego, co nieboszczyk Marks nazywał stopą wyzysku. No, omawialiśmy te sprawy przy jednostronnych teoriach rozwoju społecznego, więc już nie będę tego tu szczegółowo omawiał.